Cześć! Dzisiaj znowu spotykamy się w warsztacie Motolab, w którym dokonamy kolejnej modyfikacji naszego Mustanga GT. Tym razem na warsztat wzięliśmy układ dolotowy. Seryjny zastąpimy zestawem dedykowanym amerykańskiej firmy K&N. Bierzemy się za robotę i zobaczymy, jak będzie wyglądał montaż i efekt końcowy. Montaż układu dolotowego K&N rozpoczęliśmy od demontażu niektórych elementów wymaganych do tej operacji. Czyli zdemontowaliśmy fabryczną rozpórkę zawieszenia, fabryczny airbox wraz z układem dolotowym. Mamy w tej chwili przepustnicę na wierzchu i rozpoczynamy montaż elementów dołączonych do zestawu, czyli zamiennika fabrycznego airboxa i pozostałych elementów.
Operacja, jak widać, udała się. Układ dolotowy zamontowany, zajął swoje miejsce w komorze silnika. Musimy przyznać, że sam montaż odbył się bez większych, nawet bez mniejszych problemów. Elementy układu fajnie współgrają z fabrycznymi elementami w komorze silnika, więc pozostaje nam tylko dokonać testów drogowych i cieszyć się z poprawy elastyczności silnika. I na razie tyle. Także kolejne modyfikacje prawdopodobnie wkrótce. Zobaczymy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Modyfikacje silników spalinowych mające na celu zwiększenie mocy czy poprawę efektywności ich spalania to przede wszystkim spalenie większej ilości paliwa. Żeby spalić większą ilość paliwa, potrzebujemy odpowiednio większej ilości powietrza. Dlatego właśnie modyfikacje układów dolotowych, jak i filtrów są podstawowymi, których dokonuje się przy poszukiwaniu właśnie mocy i momentu obrotowego. Dlatego my w tym przypadku również zastosowaliśmy dedykowany układ dolotowy do tego silnika, bo właśnie takie produkty gwarantują najlepsze i sprawdzone efekty, bardzo często potwierdzone wynikami na hamowni przez producenta. Elementy zestawu dedykowane do konkretnego silnika czy pojazdu zawierają wszystkie elementy potrzebne do montażu, dzięki czemu prosto, sprawnie jesteśmy w stanie zastąpić fabryczne elementy. Tak jak widać na naszym przykładzie, układ wygląda, jakby w tym miejscu powstał i dla tego samochodu został stworzony w fabryce. A my już niedługo spotkamy się w kolejnym filmie przy kolejnych modyfikacjach. Dzięki i do zobaczenia.